Sekret rodziny Nawrockich wyszedł na jaw. Chodzi o młodszego syna prezydenta. W nowym programie Nawrocki w Polsce padło zaskakujące wyznanie. Daniel Nawrocki opowiedział o rodzinnej ciekawostce, która zaskoczyła samego Filipa Chajzera. Chodzi o młodszego syna Karola Nawrockiego. W niedzielę, dziesiątego sierpnia, na antenie W P O L S C E dwadzieścia cztery zadebiutował nowy program Nawrocki w Polsce, którego gospodarzem jest Daniel Nawrocki, syn obecnego prezydenta, Karola Nawrockiego. W premierowym odcinku jego gościem był Filip Chajzer. Spotkanie odbyło się w nietypowym miejscu, w jednej z budek z kebabem we Władysławowie, należących do samego Chajzera. dwudziestojednolatek zdradził nieznany wcześniej fakt ze swojego życia rodzinnego. Daniel Nawrocki zadebiutował w telewizji. Filipowi Chajzerowi zdradził rodzinny sekret. Były prezenter telewizyjny, który porzucił media na rzecz gastronomii, przyjął Nawrockiego w swoim lokalu, a rozmowa szybko zeszła z tematów zawodowych na bardziej osobiste. Chajzer podzielił się refleksjami na temat życia w Warszawie i nowego etapu w Krakowie, gdzie obecnie mieszka. W Warszawie niszczy fałsz. Jest trudna, oszukuje, powiedział bez ogródek. Z kolei Daniel Nawrocki w trakcie nagrania wyjawił, że jego młodszy brat Antoni brał udział w castingach do znanego programu, który kiedyś prowadził właśnie Chajzer. Myślnik. Co ciekawe, mój brat był w Małych Gigantach na castingu i na okładce jednej z gazet, powiedział Nawrocki, co spotkało się z żywym zainteresowaniem prowadzącego budki z kebabem. Serio, co ty gadasz? Nie dowierzał były prezenter. Nawrocki przyznał jednak, że nie ma pewności, czy w tamtym czasie jego brat spotkał osobiście Chajzera. Nie wiem, czy może gdzieś tam się minęliście, czy to było telewizyjne. Musiałbym rodziców zapytać, czy był tam Filip Chajzer, dodał dwudziestojednolatek. Mali Giganci, pamiętacie ten program? Mali Giganci to dziś nieco zapomniany talent show, który był emitowany w T V N w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące siedemnastego i doczekał się trzech edycji. Program prowadził Filip Chajzer, a w jury zasiadali znani jurorzy Agnieszka Chylińska, Kuba Wojewódzki oraz Katarzyna Bujakiewicz, którą w ostatniej edycji zastąpiła Sonia Bohosiewicz.
W show brały udział dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat. Uczestnicy byli przydzielani do jednej z sześciu drużyn, a ich występy oceniano pod kątem zdolności artystycznych.